Siemaneczko ponownie. Dzisiaj pomówimy sobie o odbijaniu kalki. Pokażę Wam dwie metody. Będziecie potrzebowali kalkę hektograficzną. Tą warstwę ze środka usuwam, ona jest zabezpieczająca, żeby nam się tutaj nic nie podbijało. Wzór oczywiście kładziemy sobie na tą kartkę. Przyklejamy do stołu, żeby nam się nie ruszał wzór, ponieważ ten będzie odbijał się nie na tej grubej kartce, tylko na tej dolnej. W zależności od wzoru będziecie potrzebowali jakiś ostry długopis albo ołówek, taki, żeby te linie były dokładne. Jeżeli są różne rodzaje linii na wzorze, to dobrze mieć dwa rodzaje ołówków, jeden trochę grubszy, jeden cieńszy, żeby te linie nam ładnie odznaczyć. No to działamy. Plusem przy tej metodzie jest to, że będziecie mieli kalkę odbitą na tym cieniutkim papierze, co w niektórych przypadkach ułatwia trochę życie, jeżeli jest jakiś taki na wygiętym bardzo części ciała, będziecie to odklejać. Minusem tej wersji jest to, że nie możecie sobie podejrzeć, czy Wam się dobrze odbiło. Także zobaczymy, co nam tu wyszło. Jak sobie teraz otworzycie kalkę, na wewnętrznej stronie tego papieru będzie wzór. Jak widać, są niedociągnięcia, bo, bo to było na szybko, ale przejrzyjcie sobie podczas robienia, bo tak jak mówię, nie jesteście w stanie odwrócić kartki i zobaczyć, czy jest dobrze odbity wzór. Ponieważ jeżeli przesuniecie ten wzór, to już później wszystko się rypnie. Także tą część możecie sobie odciąć i przykleić na skórze.
Druga metoda, którą Wam kiedyś pokazywałem, to jest odbicie na tej części kartki z tyłu wzoru. To jest bardzo wygodna i bardzo lubię tą metodę, ponieważ e, można sobie w każdej chwili podnieść i zobaczyć, czy na pewno mamy wszystko odbite, czy nie. To do dzieła. Ta sama, ta sama sytuacja, po prostu jeździmy po liniach, tak jak w poprzednim przypadku. Kalka gotowa, można sobie zobaczyć. O, widzę tutaj niedociągnięcia. Mogę sobie ją z powrotem przyłożyć i dokreślić to, co brakuje. Następnie wycinamy sobie wzórek e, bardzo blisko i odbijamy go na skórze. Powodzenia!